Witajcie. W dzisiejszym odcinku będę robił syrop z mniszka i będę suszył kwiaty na herbatkę. Zapraszam do oglądania. Sylwia nazbierała przepiękne kwiatki, które rozłożyliśmy teraz na mniejsze tacki, mniejsze porcje. Z tego względu, że w tym koszyku były trochę zbyt gęsto i te robaki nie za bardzo miały jak uciec. A teraz widzę, że już nie ma żadnego insekta. Jak je przekładałem do tych tacek, no to nawet widziałem, jeden ślimak był, jakiś pająk. Także to już wszystko, co miało uciec, uciekło. Zabieramy to teraz do domu, wrzucamy do garnka i będziemy gotować. Mniszka wsypujemy do garnka. Myślę, że to Sylwia nazbierała troszeczkę więcej niż 300. Tak na moje oko to jest 400 albo i 450. Generalnie proporcje są takie, ja przynajmniej tak robię, że na litr wody daję minimum 300 kwiatów mniszka. Następnie będę to, jak wleję wodę, doprowadzę to do wrzenia i będę gotował przez 15 minut. Po 15 minutach gotowania zostawię sobie to gdzieś w chłodnym miejscu pod przykryciem na 24 godziny. Litr wody mam przygotowany. Zalewam to zimną wodą. Dobra, włączam kuchenkę. Będzie trochę hałasowało. Tak jak mówiłem, doprowadzam do wrzenia. Jak będzie potrzeba dolać wody, to doleję, bo coś mi się wydaje, że jest strasznie dużo tych mniszków. Doprowadzę do wrzenia, gotuję przez 15 minut, następnie odstawiam na 24 godziny. Mniszek już się ładnie gotuje. Nawet nie widzę potrzeby dolewania wody. Ten mniszek jakby się zmniejszył trochę. Mimo tego, że jest go więcej, to nie będę dolewał wody. Zostawiam ten litr tak jak było. Nie będę później musiał kombinować z cukrem. Także 15 minut i do odstawienia na dobę. Na drugi dzień przecedzamy przez sitko. Ja to mam już wszystko przygotowane.
Jeżeli nie macie takiego drobnego sitka, tylko jakiś zwykły durszlak, warto sobie użyć gazy, żeby Wam za dużo tych cząstek nie powpadało. Ja akurat mam takie sitko dość drobne, więc nie widzę potrzeby, żeby używać gazy. Dobra, myślę, że więcej to już nie ma sensu tego wyciskać. Od razu daję sok z dwóch cytryn. Ciekawe, cytryna bez pestek. Ja przygotowałem sobie już takie małe sitko w razie czego, ale w tej połówce cytryny nie ma pestki. Jedna połóweczka. Ja teraz włączam kuchenkę, doprowadzę to do wrzenia i potem będę dosypywał cukier. Sylwia dozbierała jeszcze 9 tacek mniszka. One się już tutaj suszą jakiś czas. Od czasu do czasu zamieniam te talerze górne na dolne, żeby się równomiernie suszyły. Ja mam ustawioną suszarkę na około 40-42 stopnie. I takie kwiatki suszą się mniej więcej około 6-8 godzin. Z tym, że tu jest bardzo ważna informacja. Po tych 6-8 godzinach może nam się wydawać, że te kwiatki są idealnie suche i błędem jest wkładanie ich od razu do słoika. Trzeba to po prostu wyłączyć suszarkę, odczekać godzinę, kilka godzin i wtedy zobaczycie, że one znowu zrobią się mokre. Cała ta wilgoć, która jest w kwiatkach, w środku, wyjdzie po prostu na zewnątrz. Więc suszenie będzie trzeba powtórzyć jeszcze raz, powiedzmy na godzinkę, znowu wyłączyć suszarkę na kilka godzin, znowu tam ta wilgoć ze środka wyjdzie i tak aż do skutku. Myślę, że ze 3 razy trzeba tak później podsuszyć, żeby mieć pewność, że kwiaty są idealnie suche. Ja raz tak zrobiłem, że wrzuciłem zaraz po wysuszeniu kwiatki do słoika. Na szczęście Na drugi dzień miałem już drugą porcję podsuszonych kwiatków i miałem jeden słoik niepełny, do którego chciałem dorzucić nową porcję suszonych kwiatków i okazało się, że w słoiku są kwiaty wilgotne. Odkręciłem pozostałe słoiki i tam też były wilgotne, więc suszyłem to jeszcze raz. Także trzeba upewnić się, że te kwiaty na pewno są suche, bo inaczej po prostu nam skisną, sfermentują i nic z tego nie będzie. Także to jest już trochę podsuszone, jeszcze się będzie trochę suszyć, będę jeszcze dosuszał i na sam koniec, jak będę miał pewność, że wszystko jest ok, to będę wsypywał do słoika. Zaczyna nam się to gotować i w momencie, jak dosypuję cukier, to nie zmniejszam ognia, bo zaraz tu nam się temperatura będzie zmniejszać podczas dosypywania. Pomalutku dosypujemy, ciągle mieszając. I teraz będę to mieszał dotąd, dopóki całkowicie cukier się nie rozpuści. Cukier już się prawie cały rozpuścił. Ma taki miodowy zapach, ale nie jest to miód. Umówmy się, miód to jest od pszczół. To jest po prostu syrop. Tam, gdzie jest cukier, to jest syrop. Dobra, i tak powinno się pogotować jakiś czas. To od Was zależy, czy będziecie gotować pół godziny, czy 2 godziny. Czym dłużej będziecie gotować, tym ten syrop będzie gęściejszy. Jeżeli uważacie, że wystarczy Wam taka gęstość, jak jest teraz, to wystarczy parę minut pogotować i gotowe. Gotowało się prawie 1,5 godziny. Widać, że jest to teraz takie gęste. Jak ktoś chce gęstsze, może gotować dłużej. Przeleję sobie teraz to do słoików. To mam już przygotowane dwa słoiki, mam nadzieję, że wystarczą. Słoiki pewnie są 0,9 litra, to zobaczymy, ile tego wyjdzie. Jeden słoik pełny. Mam jeszcze przygotowany mniejszy słoiczek, myślę, że do tego wejdzie.
No, w sam raz. Czyli wyszedł jeden słoik 0,9 litra i drugi słoiczek, zaraz zobaczę, ile ma, tylko żebym się nie poparzył. Bez rękawiczek się nie da. Ok. Ten mały słoiczek jest 0,35 litra. Ja sobie te słoiki obrócę teraz i myślę, że w którymś momencie powinno być słychać, jak zaciągnie, jak się wieczko wciągnie do środka. Mniszek się już dosuszał 3 razy bodajże, także na pewno już jest suchy. Można go śmiało wrzucać do słoika. Ciekawe, ile mi wyjdzie. Mam przygotowane dwa duże słoiki. Jeden taki średni i jeden mały. Ale to można śmiało ubić. Oczywiście nie za mocno, ale troszeczkę można poupychać. Dobra, i jeszcze te dwa słoiki miodu. I to wszystko wyszło w sumie z 15 takich tacek mniszka. Litr 25 syropu, nie miodu. I 4 takie różnych wielkości słoiki suszonego mniszka. Na syrop warto sobie nakleić karteczki i opisać, co to jest, żeby się nie myliło, bo można jeszcze syropy robić z innych kwiatów. Natomiast na suszone kwiatki to chyba dobrze widać, nie ma takiej potrzeby.